Witajcie, dzisiaj przyjrzymy się kolejnemu Transformerowi, jednemu z ostatnich rekrutów w moich oddziałach, przy czym sama figurka trochę już przeżyła, pochodzi ona bowiem z dwa tysiące dziewiątego roku z linii filmowej Revenge of the Fallen i od dawna chciałem się jej przyjrzeć. Mimo że mamy do czynienia z czymś z linii filmowej, ten przyjemniaczek przez wielu traktowany jest jako honorowy Classic G jeden i trzymany zresztą odświeżonej generacji pierwszej, Classics, Generations i tak dalej. Przekonajmy się, dlaczego tak jest. Przed wami Transformers Revenge of the Fallen Bludgeon. Dawno temu recenzowałem wcielenie tego Decepticona w ramach Robots in Disguise dwa tysiące piętnaście. Tamten Bludgeon transformuje się w bardzo stylizowany, futurystyczny czołg, tymczasem wydanie Revenge of the Fallen celuje w większy realizm trybu pojazdu. Bazuje wizualnie na japońskim czołgu Type dziewięć T produkcji Mitsubishi. Porównanie ze zdjęciami rzeczywistego pojazdu pokazuje, że faktycznie podobieństwo jest spore. Miałem już w rękach trochę transformerowych czołgów, zarówno stylizowanych, jak i właśnie bardziej realistycznych i muszę przyznać, że w wypadku RotF Bludgeona ten tryb pojazdu wypada jako jeden z lepszych czołgów, z którymi miałem do czynienia. Bryła jest bardzo ładna, bez szpar i wyłomów, no po prostu kawał solidnego pojazdu pancernego. Realizm psują oczywiście pomarańczowe wstawki, bardzo przykuwające wzrok na tle tej dominującej militarnej zieleni. Pod spodem widać charakterystyczną klatę trybu robota i pancerną osłonę krocza, ale nie ma to znaczenia i tak nie będziemy oglądać tego trybu brzuchem do góry. Powierzchnię pokrywa masa ładnych detali, szczegółowo została wykonana wieżyczka, ciekawie wygląda ta kratownica z tyłu. Poziom szczegółowości jest tak duży, że da się zauważyć wytłoczone na poszyciu narzędzia przytroczone do czołgu. Jakiś długi młot i taki jakby, nie wiem, bosak, włócznia, nie wiem do czego miałoby to służyć, ale wygląda ciekawie. Na wieżyczce znajdują się dodatkowe sztuki uzbrojenia, dwie wyrzutnie mini rakiet i ruchomy karabin maszynowy. Wykonany jest z elastycznego tworzywa, ale takiego nie do końca gumowatego. Jednak może być też częścią podatną na odkształcenia, a do tego tematu jeszcze tutaj wrócimy. Wieżyczka jest ruchoma, kręci się z takim bardzo fajnym, klikającym dźwiękiem. Tutaj jeszcze przy okazji odsłoniły się detale z frontu, zapasowe koła do gąsienic i fragment samej gąsienicy. No jak widać, Bludgeon jest przygotowany na nagłe wypadki. Z boku rząd pancernych płyt nad gąsienicami, jedna ozdobiona logiem frakcyjnym. Tutaj troszeczkę przeszkadza mi ten kolorystyczny miszmasz na kołach. Ma on znaczenie, żeby nieco lepiej dystrybuować kolory w trybie robota. Te pomarańczowe kółka sprawiają jednak takie no mocno zabawkowe wrażenie i chyba wolałbym je tutaj mieć jednolicie czarne, ale to takie małe czepialstwo. Zwracają uwagę częściowo gumowe gąsienice. Centralna partia jest odlana normalnie w twardym plastiku, ale przednie i końcowe odcinki są gumowe. Nie są to zatem funkcjonalne, ruchome w pełni gąsienice, takie były chyba tylko w Combiner Wars Megatronie, za to będą miały one stylistyczne znaczenie w trybie robota. Długa lufa zakończona jest portem pięciomilimetrowym, co oznacza, że można do niej coś podpiąć. I tak oto jesteśmy świadkami wstecznej kompatybilności z efektami strzałów z Siege. Przypadek? Nie sądzę. Czy ktoś to przewidział w dwa tysiące dziewiątym roku? Czy Illuminaci naprawdę rządzą światem? Nie, tak naprawdę potrzebne jest to do czegoś innego, o czym za chwil kilka. Natomiast sama lufa, wielki plot twist, okazuje się rękojeścią miecza ukrytego w wieżyczce. Świetny pomysł na przechowywanie broni, będącej jednocześnie integralną częścią trybu pojazdu. Co zaś się tyczy samej broni, mm, No jest to długa katana, coś nieodparcie kojarzące się z Bludgeonem, ale wykonanie, no pomijam to, że w całości jest wykonana z mydłego szarego tworzywa, rozumiem tutaj brak farby, bo i tak by się pewnie ścierała wkładana do lufy. To materiał jest problematyczny, miecz jest elastyczny, zrobiony z tego samego materiału co karabin na wieżyczce, jednak z uwagi na większe gabaryty ostrze jest bardziej miękkie i podatne na wyginanie. Ja go sobie tutaj tak wyginałem, tak łyg, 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 ale wierzcie mi, już na starcie był wygięty jak ostatnie nieszczęście. To największy zarzut podnoszony wobec tej figurki. Rzadko który samuraj jest w stanie strzelić z miecza niczym z bicza. W sumie w tym egzemplarzu nawet rękojeść slash końcówka lufy jest trochę krzywa. Wiem, że elastyczny miecz będzie mniej podatny na złamanie, ale no kurczę, nie wygląda to dobrze. W porównaniu z innymi czołgami z mojej kolekcji, najpierw klasa Deluxe, Generations Straxus i Combiner Wars Brawl oraz dzielący z Bludgeonem klasy Voyager, Generations Blitzwing i Siege Megatron. Transformacja jest zaskakująco przyjemna. Nie mam dużego doświadczenia z figurkami filmowymi, stanowią one nikły procent mojej kolekcji. Dużo się za to osłuchałem, że ich transformacje to droga przez mękę, a w wypadku Bludgeona nie stwierdziłem tego, wręcz przeciwnie, mimo że nie dysponuję instrukcją do tego jegomościa, wszystkiego domyśliłem się i rozpracowałem sam, bez sięgania do wideorecenzji po wskazówki. Najpierw odpinamy ruchome gąsienice, przód czołgu rozkłada się na ramiona, boki po odgięciu uformują giczoły, z których trzeba jeszcze wyłuskać stopy. Trzeba jeszcze pamiętać o pociągnięciu miednicy do góry. To trochę nieoczywisty krok, a bez niego nie zakleszczymy bioder na miejscu. Wszystko idzie naprawdę gładko, jedyny problem to wyczaić, kiedy dokładnie obrócić dwa fragmenty poszycia, które utworzą pancerz na biodrach, ale nie jest to karkołomne zadanie. Zsunięcie na sam koniec korpusu na widocznej szynie umożliwia satysfakcjonujące finałowe odsłonięcie głowy. Tryb czołgu jest fajny, ale dopiero w postaci robota Bludgeon naprawdę przykuwa wzrok. Humanoidalna forma odpowiada formie powłoki Pretendera z klasycznej generacji pierwszej, czyli robo-samuraja z czaszką zamiast twarzy. I tutaj widać, czemu niektórzy traktują tę figurkę jako honorowego klasika. Z całkiem realistycznie wyglądającego trybu pojazdu, standard w liniach filmowych, powstaje ostatecznie coś totalnie nierzeczywistego. Pokręcone wariactwo, spadkobierca szalonego pomysłu, jakim byli Pretenderzy z ich pojechanymi powłokami. Jednocześnie da się tu zauważyć wpływ estetyki filmowej. Zacznijmy od głowy nawiązującej do projektu G one'owego oryginału, czyli czaszki wbitej w samurajski hełm. W wypadku RotF Bludgeona morda prezentuje sobą jeszcze tradycyjny dla bejowskich Decepticonów fizys insektoidalnego potwora. Widać takie jakby żuwaczki, a czerwone ślepia są zapadnięte w głąb oczodołów. Hełm nawiązuje do samurajskich nakryć głowy z lekko stożkowatym kształtem i tymi ala różkami na czole. Głowa osadzona jest na stawie obrotowym, odrobinę ciężko się nią manipuluje, bo jest mocno wbita w barki. Wiem, że sporo osób lubi wymieniać ją na bardziej G one'ową facjatę z popularnego add-onu od third party, w którym jest też sensowny miecz. Mnie jednak standardowa morda nie przeszkadza, a wręcz moim zdaniem lepiej pasuje do całości. Spójrzcie tylko na tę klatę, kolejne insektoidalne skojarzenia. Wygląda to tak, jakby Bludgeon nosił napierśnik z łba wielkiego komara pozbawionego kłujki. Ciało wydaje się ogółem takie dosyć krępe, ale wrażenie to robią przede wszystkim płyty pancerza. Podoba mi się to, jak osłona krocza stylistycznie nawiązuje do faktury gąsienicy. Ich fragmenty zwisają teraz z części czołgowego poszycia, które tworzy zbroję na biodrach. Bardzo przypomina to kształtem pancerze rzeczywistych samurajów. Druga para gumowych gąsienic zwisa z barków jako swego rodzaju epolety.
Bardzo fajny element designu, choć fajnie by było, gdyby były zamocowane do ruchomych zawiasów, żeby dało się je dynamicznie wypozować, bo tak zamocowane na sztywno w niektórych ustawieniach figurki, no będą wyglądać średnio. Ręce są dziwaczne, bardzo chude, wręcz takie szkieletowate. Przedramiona mają dziury na chowane w nich dłonie, ale przynajmniej wytłoczono w nich dodatkowe detale, za to plusik. Dłonie są bardzo ładne, otwarte, z wymodelowanymi zgiętymi palcami. Artykulacja jest tutaj trochę dziwna, mamy staw obrotowy w barku, natomiast drugi, zawiasowy, odpowiedzialny za wychył w bok, znajduje się trochę poniżej i odrobinę przeszkadzają mu niestety gąsienice. Dlatego do wychylania ramion na boki wolę osobiście używać stawu z transformacji, mimo że trochę to psuje rzeźbę. Poza tym staw obrotowy nad łokciem i podwójny w rzeczonym łokciu. Nogi to też szczególna sprawa, wizualnie dominują tu elementy gąsienic. Mamy tu funkcję Mech Alive, popularną w tamtym okresie, czyli widocznych mechanizmów. Kręcąc nogą w biodrze obracam jednocześnie mechaniczną, poskręcaną fakturą na udach. Łydki są masywne, tworzone przez gąsienice i fragmenty pancerza. Stopy to jakieś dwupalczaste koszmary, bardziej licujące jakiemuś potworowi z horroru, a nie Transformerowi. W biodrach znajdują się stawy raczetowe, nie pozwalające na pełen rozkrok i zrobienie Van Damma. Do przodu zakres ruchu jest normalny, a do tyłu za to ograniczony z uwagi na panel na zadku. W kolanie pełne dziewięćdziesiąt stopni, no i pojedyncze zawiasy w kostkach. Wieżyczka w ogóle nie bierze udziału w transformacji i tworzy w trybie robota coś na kształt skorupy żółwia ninja. Standardowe ustawienie nakazuje przechylić lekko lufę w jedną lub drugą stronę, tak chyba wygląda najlepiej. Można obrócić ją całkiem w dół, ale wtedy za dużo jak dla mnie wystaje za głową. Istnieje powód na postawienie wieżyczki w całości. Okazuje się bowiem, że skrywa ona ukryty mechanizm. Wystarczy ją otworzyć z boku, żeby zobaczyć poruszające się części wprawione w ruch dzięki zębatkom. Wygląda to bardzo fajnie, widać kolejne szczegóły wewnątrz i na tych elementach mechaniki. Nie służy to jednak jedynie ciekawym widokom. Wnętrze wieżyczki skrywa przymocowaną do niej pochwę na dodatkowy miecz, a właściwie krótki sztylet w formie wakizashi. Też gumiakowy, ale trochę twardszy od katany. Zdecydowanie jeden z najfajniejszych schowków na broń, jaki widziałem. Bludgeona uzbraja się prosto, wkładając oba ostrze w dłonie, choć stawiają one trochę oporu, zwłaszcza katana. Słyszałem o przypadkach łamania się palusiów w tej figurce, więc warto mieć to na uwadze. Uzbrojony Bludgeon wygląda jak japoński shoton. Wielki mieczor w łapach robi wrażenie, żeby tylko się tak nie wyginał, prezencja byłaby już całkiem perfekcyjna. Na serio muszę pomyśleć o jakimś zastępstwie, niekoniecznie z tego wspomnianego upgrade setu, może jakiś druk trzy D na przykład, nie wiem, albo może gdzieś istnieje niepogięty egzemplarz oryginału, choć przyznaję, nie widziałem na zdjęciach chyba ani jednego. Kiedy znudzi się nam trzymanie miecza w łapach, można je wsunąć w dwa dedykowane otwory w bocznym pancerzu. Jeden chowa się przy transformacji, drugi jest po prostu dziurą w poszyciu. Naprawdę wygląda to, jakby broń została przytroczona do boku. Ta figurka ma naprawdę fajne opcje przechowywania uzbrojenia. Szkoda tylko, że ręce są za krótkie, żeby mógł sięgnąć prawą dłonią po miecze. Wreszcie, kończąc temat broni, gniazdo pięciomilimetrowe wieńczące rękojeść służy do tego, żeby wsunąć w nie mniejszego majchra, tworząc tym samym wakizashi katanę. Katanashi? Wakitane? A może po prostu coś cholernie niepraktycznego. Bludgeona da się fajnie ustawić, choć przez krępą sylwetkę i elementy pancerza nie będzie on specjalnie tańczył w dłoniach. Wypozowany z bronią wygląda kozacko. Niekiedy nawet nie widać, że miecz jest pogięty. Blat jest w stanie złapać broń oburącz i wygląda to naturalnie, choć przydałyby się jeszcze obrotowe nadgarstki. Bawiąc się tą figurką odkryłem później, że może ona sięgać po sztylet schowany na plecach, choć ten wygina się wtedy.
I druga porcja porównań. Poprzednio prezentowane Deluxy i Voyagery. Na dzisiejsze standardy Bludgeon jest całkiem standardowym wojem, choć figurki tej klasy sprzed paru lat, jak na przykład Blitzwing, trochę go przewyższają. Zestawmy jeszcze demonicznego samuraja z innymi moimi Bayformerami, choć podobnie jak Blood nie występującymi w filmach Hunt for Decepticons, Seaspray i Lockdown. Na koniec pozwoliłem sobie jeszcze na bardziej dynamiczne zestawienie z Driftem, moim innym zjaponizowanym posiadaczem wielkiego gumowego miecza. Ech, wspomnień czar, to była moja druga recenzja na kanale. A Bludgeon? Naprawdę fajny, ciekawy i oryginalny Transformer o mocno nietypowym wyglądzie i ładnym trybie pojazdu. Jest niezwykły, ale też dobrze zaprojektowany i jedynym większym mankamentem jest tutaj ten nieszczęsny gumiakowy miecz, który można albo ścierpieć i zignorować, albo zastąpić czymś innym. Niemniej to dalej interesujący, nie młody już dodatek do kolekcji, zwłaszcza dla fanów takich bardziej creepy figurek. Z mojej strony to wszystko, dziękuję za uwagę, zachęcam do odwiedzenia Face'a, Instagrama oraz śledzenia karty społeczności na kanale i do usłyszenia już niebawem.